Witam, witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy motocykl, następny i każdy następny, bo motocykli akurat u nas nie brakuje, począwszy od 125 po naprawdę duże motocykle turystyczne. No i dzisiaj zaprezentuję Wam jeden z tych motocykli, właściwie skuterów, na które wprost można powiedzieć, że są motocyklami. Jest to Suzuki Burgman 650. Nawet Wam powiem więcej, jeżeli chodzi o elementy wyposażenia, ten motocykl bardzo może być kojarzony z samochodem. Jest to naprawdę kawał solidnego skutera, tak zwana kolumbryna, jak ja to mówię, jest naprawdę spory ten skuter, no ale uważam też, że jeden z najwygodniejszych skuterów, jakim miałem przyjemność jeździć. Mimo że swoje lata już ma, to jest to też najładniejszy egzemplarz, jaki do tej pory u nas w filmie się pojawił. Mówię to wprost, mimo że zawsze staram się celować wysoko wśród tych najfajniejszych egzemplarzy i zawsze tak było, tak ten mimo wszystko uważam, że chyba ładniejszej sztuki naprawdę u nas na salonie nie było. Jeżeli szukacie czegoś bardzo zadbanego, z fajnym, niskim przebiegiem i udokumentowanym, no to zapraszam Was serdecznie do tej krótkiej prezentacji. I zobaczcie sami, Suzuki Burgman 650. No nie wiem, czy też jest jakaś osoba, która nie zna nazwy Burgman, jeżeli chodzi o skuter. Chyba w ogóle, jeżeli ktoś myśli maxi skuter, to pierwsze, co mu w głowie się pojawia, no to Burgman. W końcu nie bez powodu Sidney Polak śpiewał właśnie o takim skuterze Suzuki Burgman. Tam jeszcze była wersja Executive. Tutaj jest zwykła, ale uważam, że nic jej nie brakuje. Naprawdę Suzuki Burgman to jest jeden z tych takich solidnych, wielkich maxi skuterów, za sprawą czego jest też bardzo wygodny, ale tutaj naprawdę konstruktorzy postawili też na masę dodatków, które ułatwiają życie albo też po prostu zwiększają komfort. Naprawdę jest ich sporo. I powiem Wam szczerze, chyba od tego zacznę, bo to może być dla wielu ciekawostka. Motocykl, który naprawdę ma wiele zaciągniętych rozwiązań z samochodu. Nawet tak jak się mówi o tych dodatkach, no to będzie Wam się to z tym kojarzyło. Zobaczcie, chociażby zacznę od lusterek, które raz, jeżeli wyglądają jak takie trochę samochodowe, no to mamy tutaj tak zwane lusterka w prądzie, czyli pyk na guziczek, te lustereczka się chowają, wtedy troszeczkę mniej miejsca taki skuter zajmuje, ale też myślę, że jest to jakiś większy bajer, no to jakoś dużo tutaj nic się nie poprawiło, no ale są bajka. A oczywiście oprócz tego szyba w prądzie, jak to się mówi, zobaczcie, szyba idzie nam w dół, szyba idzie nam w górę, no to wszystko na prąd, więc znowu kolejny fajny bajer. Co ciekawe, motocykl jest przystosowany do jazdy w niższych temperaturach za sprawą podgrzewanych manetek, zarówno lewa, jak i prawa. Oczywiście to jest regulacja mocy, po prostu się grzeje, ale co ciekawe, mamy też grzane siedzenie kierowcy, jak i grzane siedzenie pasażera, więc normalnie tyłek sobie grzejemy na trasie, też na pewno fajny bajer. Oprócz tego wlew paliwa, zobaczcie, jak jest wciśnięty Tutaj w linię nadwozia, jak to w błotniku samochodowym. Znowu myślę, że taki fajny aspekt, do którego bym to porównał. Ten konkretny model jeszcze jest doposażony, zobaczcie, w wielką szybę Givi. Naprawdę bardzo wielka szyba. Przezroczysta, więc widoczność jest super, ale taka jest jeszcze tutaj, zobaczcie, wysunięta, jeszcze i na dłoni i tak dalej. Bardzo fajnie na żywo to wygląda, no taka naprawdę policyjna szyba. Kufer, bardzo duży kufer, tak samo Giviego, jeden z takich solidniejszych uważam, no ale fajnie, że jest wypinany, czyli jeżeli chcemy go wozić, no to go wozimy, jak nie chcemy go używać, no to go po prostu ściągamy, ale ma też na sobie taką gąbkę jako oparcie pasażera, więc pasażer ma niesamowicie wygodnie. Jest to model wyposażony w system ABS, ale myślę, że to, co jest najważniejsze przy tym konkretnym egzemplarzu, to dwie rzeczy. To jest to, że motocykl jest bezwypadkowy i napiszemy to na fakturze, jesteśmy tego pewni, za sprawą czego on jest też, uważam, że taki ładny, bo obchodząc go dookoła naprawdę nie znajdziemy tutaj śladu wypadkowości, jakiegoś przetarcia rysy. No taki jest świeży, powiem wam szczerze, że no prezentujemy niejednokrotnie mnóstwo różnych motocykli. No i mimo, że to jest skuter, no personalnie nic do nich nie mam, ale też nie mam do nich jakiejś wielkiej, wielkiej miłości, ale zauważyłem po sobie, że mnie cieszy, jak widzę jakiś motocykl, który jest w świetnym stanie. Nieważne, że to jest skuter za 5, 10 czy 15 tysięcy, a porównujemy go z motocyklem za 70. Tak jak jeżeli skuter, czy tam jakikolwiek inny motocykl, nawet w tym niższym budżecie jest po prostu świetnie zachowany, no to jednak ten diabeł tkwi w szczegółach i ten motocykl po prostu może się podobać. No bo chociażby patrząc na cały przód motocykla, te lusterka, lampa, błotnik, te bocznowiewki, to jest wszystko w fabrycznej warstwie lakieru. Te elementy tutaj wypełnienia, które bardzo często są takie wypłowiałe, no taki kolorytu po prostu w nich nie ma, od jakiejś tam, nie wiem, trzymania motocykla pod chmurką czy na słońcu, tak tutaj wygląda to świetnie. Zobaczcie układ wydechowy, jak się fajnie zachował, ale w ogóle wahacz, tarcza, sam silnik od tamtej strony. Zobaczcie tu, po lewej stronie tak samo, no nie ma tu żadnej przycierki, jakiejś rysy, jakiegoś pęknięcia, jakieś wgnioty. Naprawdę zachowane świetnie. Na błotnikach jeszcze zobaczcie, mamy logo dealera, w którym ten motocykl został kupiony jako nowy. Co prawda na pewno zauważyliście, no nie sposób tego było nie widzieć, to motocykl ma dołożone takie niebieskie wstawki, które no można oczywiście ściągnąć, bo to są naklejki, tak naprawdę o, czy tutaj, czy tu, czy tu, to są naklejki, można sobie oczywiście to ściągnąć, ale uważam, że dodają fajnego takiego kolorytu, nie ma pod nimi, widać jakby jak się nawet to dotyka, że to nie jest tak, że one coś zasłaniają, naprawdę uważam, że po prostu efekt tylko i wyłącznie stylistyczny. Jak ktoś by sobie wolał taki zwykły biały, no to moim zdaniem nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to sobie zdrapać, no ale jeżeli chodzi o taką ogólną świeżość motocykla, to jest, no i możecie przyjąć, że gadam jak najęty, no ale jakby nauczyliśmy się doceniać po prostu fajne motocykle i trzeba je też wyróżniać na tle pozostałych, no bo jednak, no umówmy się, skuterów w internecie jest dużo, wszystkie są piękne, ładne, a jak przychodzi do czego na żywo, to się okazuje, że połowa się nie nadaje. No ale jeszcze tak naprawdę myślę, że oprócz tego, że jest bezwypadkowy, może jest fajnie doposażony i tak dalej, no to też jest moim zdaniem plusem to, że motocykl ma super niski przebieg.
I to naprawdę jest niski przebieg. Jeszcze takiego też niskiego przebiegu w Burgmanie nie mieliśmy. 27 374 km od nowości, 100% autentycznego przebiegu, który my tak samo Wam napiszemy na fakturze, ale też co widać, jeżeli ktoś ma troszeczkę pojęcia, popatrzy i to zobaczy. Ale oprócz tego, że widać, no to mamy też wyciąg z ostatniego badania technicznego jeszcze na terenie Niemiec, gdzie motocykl pod koniec zeszłego sezonu miał 27 300, więc fajnie, że mamy taką kartkę z ostatniego jeszcze aktualnego badania, więc no jest to ewidentnie kawa na ławę, że motocykl, no skoro w zeszłym roku miał tyle, no to ciężko, żeby teraz miał, nie wiem, 50 tysięcy więcej, więc fajnie, że taka kartka jest. No i co, jeżeli chodzi o jakieś tam stricte dokłady finansowe, moim zdaniem na start, aby wymienić olej i można śmigać. Sprawdziliśmy stan, jest w porządku, no jeżeli chodzi o olej w skuterze, już każdy ma jakiś inny pomysł, więc na tą chwilę to zostawiamy Wam. No ale jeżeli chodzi o gumienie, 2019 rok opon, ale bardzo ładny, zarówno z przodu, jak i z tyłu uważam, że do zostawienia. Tarcza z klockami spoko, zawieszenie z przodu suche. Motocykl przede wszystkim bardzo ładnie chodzi, bardzo ładnie się wkręca, ładnie pracuje, jest prosty i bezpieczny. Podsumowując, macie świetny skuter, nawet powiem Wam szczerze, w całkiem normalnych pieniądzach nam się go udało kupić, więc to też nie jest tak, że on jest jakiś, nie wiem, najdroższy z najdroższych skuterów świata. Uważam, że w tych pieniądzach to jest po prostu bardzo dobry sprzęt. I mimo, że potrafiliśmy mieścić za 20 tysięcy też ładne Burgmany, ale w nieco gorszym stanie, tak ten nie wiem, za prawie 23 koła uważam, że jest warty swoich pieniędzy, bo naprawdę jest spoko. Jeżeli sądzicie inaczej, to po prostu zapraszam Was do nas do Żardowa, żeby go zobaczyć na żywo, przymierzyć się, przejechać, ale też pozaglądać właśnie w takie zakamarki, no i po prostu porównać go z innymi, co spowoduje, że na pewno w decyzji będzie Wam dużo, dużo łatwiej. Dwa kluczyki do motocykla, dwa kluczyki też do kufra. No i co? Bardzo fajna, komfortowa praca. Tu jeszcze jakieś śmieszne postojówki. Ja się zajarałem. Pewnie mi tchu zaraz zbraknie. Będziecie gadać, że gadam jak nakręcony. Ale coś w tym musi być. No jest bajka. Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie. Oczywiście do Żardowa. Jeżeli zobaczycie ten sprzęt na żywo, będziecie mogli się też nim przejechać. Więc nawet nie zabraniamy Wam jazd próbnych, wręcz przeciwnie, zachęcamy, żebyście do nas przyjechali, przejechali się i tak dalej. My też od siebie zawsze jakieś ciekawostki podpowiemy, postaramy się Wam po prostu pomóc. No jeżeli to będzie to, jeżeli to będzie strzał w dziesiątkę, świetnie, możemy to finalizować. Jeżeli przyjedziecie swoim busem bądź przyczepką, to pomożemy Wam też to zapakować. Jeżeli nie macie swojego transportu, zadzwońcie, zapytajcie, ile kosztowałby dowóz takiego skutera do Waszej miejscowości, wtedy też jakoś tam będziemy w stanie moim zdaniem Wam pomóc. Może też kupić motocykl na raty. Jeżeli tutaj macie pytanie, zadzwońcie, zapytajcie, przekierujemy Was dalej i postaramy Wam się pomóc także z finansowaniem. No jeżeli po prostu szukacie najzwyczajniej w świecie motocykla, ale wiecie, że to jeszcze nie jest ten, ale podoba Wam się to, jak to robimy i generalnie cały całokształt naszej firmy, no to zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale, wtedy na bieżąco będziecie widzieli, co za motocykle Wam prezentujemy, co do oferty trafia. Jeżeli wygodnie Wam to robić na Facebooku czy Instagramie w relacjach, no to tam tak samo na bieżąco robimy takie podsumowania codzienne, co do oferty trafia, co z oferty znika. No i co, no chyba na ten moment tyle. Oczywiście widzimy się na miejscu. Ja tymczasem odmeldowuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Siemanko. Hej!